Pasja to jest coś, co ty czujesz, co czujesz w głębi serca.
Chcemy tylko to robić i tylko to nam się nigdy nie nudzi.
Gdy śpiewam, czuję po prostu, że mogę wszystko.
Jesteś jednym z piękniejszych zjawisk, jakie nam się tutaj przytrafiło.
To się nazywa prawdziwa radość.
Ogień do końca był.
Jestem strasznie dumna z tej małej pszczółeczki. No nie, ja się zaraz rozpłaczę.
Śmiało, masz wielką szansę, żeby wygrać ten program.
Moją pasją jest śpiewanie.
Moja też.
Nasza.